Panie trenerze, sparingiem z Rakowem Częstochowa kończymy, można powiedzieć, letni okres przygotowawczy, teraz tydzień do ligi. Proszę podsumować to, co zrobiliście przez te trzy tygodnie przygotowań, no i powiedzieć, co będziecie robić przez najbliższy tydzień.
Taki tydzień pracy ciężkiej, tak, jeżeli chodzi o ilość, o to natężenie tej pracy pod względem tutaj tej pracy motorycznej, bo dużo pracowaliśmy. Realizowaliśmy skrupulatnie to, co sobie zaplanowaliśmy pod względem tego przygotowania motorycznego i w tym ostatnim etapie też wdrażaliśmy te elementy taktyczne, które oczywiście powoli będziemy, nad którymi jeszcze będziemy teraz pracowali. Też chociażby ten ostatni sparring jakby pokazał, że, że byliśmy na etapie taki, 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 takiego skrajnego, bym powiedział, już przemęczenia i zawodnicy czuli na pewno i ten okres przygotowawczy w nogach, i to, że, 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 że dzień wcześniej też ten trening był dość długi. Natomiast tak jak mówię, no bardzo, bardzo yy, myślę, że cieszymy się z tego, jak udało nam się przepracować. Yy, Z tego również, że nie mamy urazów, bo to jest niezwykle istotne i ważne w perspektywie ligi, czyli jasna informacja, wszyscy zawodnicy przepracowali ten okres i to jest dla nas też, też taka informacja budująca, że na pewno jesteśmy na bardzo dobrej drodze.
Mówił pan, że właśnie w, w meczu z Rakowem Częstochowa będzie sprawdzał pan to, nad czym pracowaliście taktycznie przez, przez ostatnie tygodnie. Jest pan zadowolony z tego, co pan zobaczył?
To znaczy, tak jak powiedziałem, no zmęczenie na pewno też miało swój wpływ na, na tą szybkość gry, jakość gry i, i my oczywiście sobie jeszcze zdajemy sprawę, że, że, że to najważniejsze jest przed nami, ale jeżeli wrócą te elementy, czyli te, które na pewno wrócą przed meczem z Pogonią, e, związane z szybkością, to i ta efektywność będzie lepsza. Dlatego ym, pracowaliśmy nad tymi elementami, które w tym meczu nieźle wyglądały momentami, a momentami słabiej i, i to też jakby jest wniosek do tego, że jeszcze tej pracy nas oczywiście czeka sporo. Natomiast tak jak powiedziałem wcześniej, ten zespół przede wszystkim to jest cenne, że, że się nie osłabił, jest stabilność kadrowa i tak naprawdę nie potrzebujemy wdrażać nie wiadomo ile wielu elementów nowych taktycznych, żeby tej, tam jakość gry poprawić.
Nowy estoński lewy obrońca, trenerze, jak się za, zaprezentował?
Ja myślę, że przyzwoicie, bardzo dobrze, że widać, że będziemy mieli z Artura tutaj duży pożytek i Adu no, ma swojego konkurenta na tej stronie, bo też o to nam chodzi, żeby na, na jednej pozycji zawsze mieć dwóch zawodników.
e, stuprocentowo ze sobą konkurujących. I, i tak to jest i w tym przypadku. Także tutaj, tutaj ta rywalizacja tylko może każdemu z piłkarzy tutaj podnieść ten poziom sportowy o, o szczebel wyżej.
Trenerze, w przyszłym tygodniu poza treningami prezentacja pierwszej drużyny i mecz z Pogonią. Zachęcamy Legniczan do, do przyjścia, prawda?
No tak, jak zawsze, byli z nami, wspierali nas, także zachęcamy do przyjścia. Przyjdźcie, kibicujcie tej drużynie, bo ona zasługuje na to już od pierwszego gwizdka w Ekstraklasie, a my na pewno i, i zawodnicy zrobimy wszystko, żeby tak się prezentować jak minimum w pierwszej lidze.